Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Like, sub, Twitch, TV, slash, jak link w opisie, polecam serdecznie. Smacznego widzowie, jestem szajem, altruistą, investigatorem. No i pięknie. <laughs> Możemy tutaj sobie postać chwilę, więc widzimy sobie stópki. Tutaj sobie Rawia biega. No to co? Ktoś tutaj pierdzielnie, to ja wtedy wskrzeszam. To jest szybka akcja, kurde ten. No, dobra, ktoś tutaj zabije? Przy wszystkich? Dobra, podejdę sobie tutaj do komsów. Na spokojnie, schowajmy się. Standardowa taktyka. Jako altruista. Teraz poczekamy, niech ktoś tutaj pierdolnie. A ja tutaj szybki revive i kurde ten. <laughs> Ale nie pykło teraz. Tutaj dywan.
Był, bo ziomek spierdolił do wenta i tyle go widzieliśmy.
Ale w którym miejscu spierdolił do wenta?
Zaraz przed wejściem do laba. Ja, duża osoba i Shazzy tam staliśmy.
To rybka naprawił komsy, więc jest gitem.
To była duża osoba, to chyba była Rawia.
Klapek awczył.
No nie, nie Rawia.
<laughs>
Ej, to ktoś wyskoczył z wenta po tej lewej stronie i wbiegł do
No
Wiesz co, mnie byś
elektryka.
najprawdopodobniej.
rozpoznał, bo ja zapierdalam. No.
Ja zapierdalam.
<laughs>
No i fajnie, ale pytanie, czy teraz po prostu szybko biega, czy zajebała po prostu Rufixa i uciekła do wenta?
Nie, bo oni widzieli, że ktoś za mną skoczył do wenta, a ja jestem szybka, nie?
Bo zapierdoliła. <laughs>
To by wiedzieli, że to ja.
No to prawda, to nie był szybki morderca, to był przeciętny morderca.
Ale słowo zapierdala ma kilka znaczeń. <laughs>
No, ona lubi
<laughs>
No.
zapierdalać.
Ja lubię, no.
No i teraz nie wiadomo, nie wiadomo.
A w ogóle, nie wiem, Mania jest w więzieniu, nie wiem, Jailor, ty złapałeś killera, który uciekał, czy co?
A co jeśli Rawia jest morflingiem i po prostu się kogoś zmorfowała, żeby być wolniejsza? I zajebała. I rzeczywiście zapierdoliła.
Sobie widziałam, nie?
<laughs>
Zbyt sprytne.
Nie mam z tobą, to
To jest możliwe na Rawie.
Shazzy, a ty na ten temat co uważasz?
Nie.
To jest możliwe, jeśli chodzi o Rawię. Rawia akurat jest przebieg.
Shazzy, co ty uważasz na ten temat?
Ja się zgadzam z Eybi.
Ale nie, mi chodzi na temat tego, kto zabił, a nie...
<laughs> Ale to była teoria spiskowa. <laughs>
Wywalić Rawię!
Ej!
To była teoria spiskowa.
Nie, ja się tak nie bawię!
Nie wiem, wydawało mi się, Shazzy, żebyś miał jakąś lepszą opinię, tak szczerze, na ten temat.
Ja!
Nie, szczerze nie wiem, nikogo nie widziałem, nie mam pojęcia.
Ale gdybym miał rację, to by było całkiem śmieszne.
Byłem tam ja, ty i ktoś jeszcze
<laughs>
Ja obiecuję.
duży.
Kto jest w ogóle duży? Kto jest dużym graczem? Bo mi się wydaje, że to może być Mania, który się nie odzywa.
Ania!
Mania, Mania, Mania.
A, Mania jest duża, no.
Ania mówiła, żeby oddać jej szybkości, bo ona zgrubła.
Wielki diabeł. No to Mania tego nie zrobiła, no.
No dobra, no to co?
No to Mania, Shazzy chyba, ja nie zabiliśmy. My jesteśmy clear.
Ja nie zabiłem, rybka też nie zabił.
No to JBL.
Ja chcę powiedzieć, że może...
No ja
No, ej, to nie
No kurwa, ty się
rybkę widziałem.
zabił, Rybka też nie zabił,
chyba nie słuchasz, Rybka, ty jesteś głuchy.
Ja chcę powiedzieć, że mamy jeszcze dwie kobiety i może się przyczą na
A, bo ja... Ale ja mam...
Dobra, ja skipuję te dwugłosowanie.
Refiksie po ostatnich nagrywkach.
Dobra, skip this jeszcze, skip.
Kurwa.
Ale swap, ja pierdolę, ale swap.
<laughs> Klapek po prostu przyszedł, nie odzywał się całą grę, myślał, że na niego dali i do tego się złapnął. <laughs>
<laughs>
I z Rawią.
I jeszcze zagłosował na siebie.
No i zagłosował, żeby zmienić. <laughs> Dobra, dobra. Trzeba to rozegrać. To jest prosta akcja.
Ej, nie mogę karty zrobić, kurwa, za szybka jestem.
Dobra, trzeba zrobić tak, że podejdę sobie do rybki, powiem mu, żeby stał w miejscu. A tylko muszę, do kogokolwiek. Dobra, trzeba podejść po prostu do kogoś. Światło gaśnie, nie podoba mi się to. No to jest klapek. Klapek na pewno nie zabije, prawda? Tutaj dużo osób biegnie. Dobra, Rawia. Może być i Rawia ogólnie. Cokolwiek tak naprawdę. Dobra, Rawia.
Dobra, chodź, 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 chodź. Ja teraz stanę sobie tutaj. Stój, stój, stój. Dobra. Teraz sobie tutaj <laughs> zniknę. I będę patrzył. No niestety.
To nie Amy, to nie Klapek.
Dobra. Nie ja, nie Rawia,
O nie, poszedł.
Elo.
nie Shazzy.
Nie, GBN.
Tak?
O, GBN zgłosił, what the fuck?
No Rybka na pewno nie zabił, bo my byliśmy...
<laughs>
No do Rybka, te ciało jest dosłownie na wyjściu z ofisa po lewej, nie?
No wiem, czaję.
No to zostaje Grim.
No ja i Rybka wyszliśmy właśnie ze specimena, więc Rybka cały czas ze mną łaził, on nie mógł zabić.
Klapek też naprawił, więc Klapek nie mógł
No dobra, no to nie zostaje Grim.
Dlaczego ja?
zabić.
No to czekaj, powtórz eybi twoje sejfy, w sensie kogo to tam potwierdzę.
To jest Klapek.
No, ja potwierdzam Rawię, potwierdzam Shaziego i myślę, że mogę potwierdzić Klapka, który też naprawiał i biegł ogólnie od strony laboratorium do naprawy świateł.
No to zostaje Grim.
On biegł z tego, z Dropshipa, nie z laba.
Okej, ja potwierdzam siebie i Rybkę, czyli w puli zostaje Mania, Grim.
Znaczy, on wcześniej był przy antence, przy wejściu do laba.
A ja jestem czysta jak łza.
Jak łza powiadasz?
Co?
Nie jest grubo.
A ty, Grim, jaki jesteś czysty?
Ja jestem ej, <chuckles> to niemiłe.
No to Grim został, no Grim tylko.
Ja jestem czyściutki.
To bardzo niemiłe, no.
W poprzedniej rundzie byłem przy komsach, jak Rybka naprawiał komsy, a teraz jestem w O2 i no Klapek by mnie potwierdził, ale nie może.
Fat shaming robię.
No.
To brzmi, jakby Grim był Jailorem.
Wygodnie.
No nie wiem czy...
Może potwierdzić Jailorowi. A Jailor nam powie.
No, a Jailor nam powie. Powiedz nam, Jailor.
Znaczy to ja może wam powiem, gdzie to
<laughs>
<laughs>
ciało jest w ogóle. Ono jest zaraz obok Wenta przy komsach.
Tak, nie powiem.
Zaraz obok Wenta przy komsach.
W sensie, że którego wenta?
Aha.
A, że tego wenta,
Komsy.
Tam na
dobra.
No tego
dole.
Teoretycznie
obok komsów.
Okej.
Shazzy mógł być, bo
No to dobra.
Ale ja przebiegam od prawej.
Shazzy dobiegł do nas.
Nie, nie, nie.
Nie, Shazzy jest czysty.
Shazzy jest git, Rawia jest git, ja jestem git, Klapek jest git.
Wszyscy są czyści.
Ty jeszcze GBN potwierdzasz rybkę, no to zostaje nam Grim,
Rybka. Rybka był ze całą rundę.
Zostaje nam Grim.
GBN, Mania.
Ale ja niekoniecznie potwierdzam GBN-a, żeby nie było.
<laughs>
Ja ogólnie byłam w tym.
Grim, GBN, Mania.
<laughs>
No.
Ja jestem czysty,
Ja ogólnie byłam w O2.
Jaki hejter.
natomiast mam bardzo dziwne informacje sprzeczne.
Aha.
Bo
Że to Grim?
Jeżeli jesteś oraklem, to to jest normalne.
według moich informacji mamy w lobby dwóch weteranów.
A może tak być.
Jest taka szansa.
To już może tak być.
Może być tak w sumie.
Chociaż...
Okej.
Nie no, może tak być chyba.
Czyli Grim jesteś tym, tak?
Może ostatnio było dwóch medium, więc
No, no, no.
No jest to co najmniej podejrzane.
Ale go podniosła ty.
Znaczy nie wiem, ja szczerze skipuję, bo w sumie nie wiem, to dziwne zostały te osoby.
No tak, no skip na razie.
Tak, tak, no.
Mi się wydaje, że z tych osób, które zostały potwierdzone w tamtej grupie, może być jednak
Aha.
Aha.
killer, tylko że źle potwierdziliście.
Nie.
Jesteście chujowymi potwierdzaczami, kurwa.
Ja mówię, no, coś Rawia knuje. <laughs> Zaraz też na pewno, no.
Ja coś knuję? <laughs> Jestem arsonistą.
Niedobrego.
Tu sobie zniknę. Stój tutaj, stój, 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 stój. Rybka, wycisz się.
Przepraszam, tak sobie pośpiewałem troszkę.
Okej, okej. Poczekajmy, poczekajmy. Niech ona sobie tutaj biega. Zobaczymy, czy ktoś się pokusi o to, żeby pierdolnąć. Rawia, nie idź sobie! Wracaj tu! No Rawia, no! No i se poszła. <laughs> No kurde. A taki plan dojebany był. No i naprawdę se poszła. Dobra, muszę znaleźć jakiś inny cel. Rawia nie potrafi stać w miejscu. Dobra, to zrobimy tak. Stanę. Shazzy, Shazzy, Shazzy. Chodź, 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 chodź. Stój, stój na kamerach, ja sobie tutaj zniknę. O nie, GBN to widział, niedobrze. Dobra, postoimy sobie tutaj chwilę.
Niestety trochę trwa to znikanie. Poszli sobie wszyscy.
Ej, dziękuję za zgłoszenie tego, mam pytania, nie wiem, do niektórych osób.
<laughs> No.
O, ciekawe.
Mam pytania.
No bo nic, no bo powiem tak, nic się nie dzieje ciekawego, więc ja zadam po prostu bardzo bezpośrednie pytanie.
Słuchamy.
Shazzy, czy ty robisz coś użytecznego dla nas?
<laughs>
<laughs>
Czy jesteś bezużyteczny?
Taski robię.
No ale ty tylko i wyłącznie, nic więcej.
No nic.
No bo kurwa Shazzy biega i ja co chwilę widzę, jak on jakieś abilitki używa. Co kurwa chwilę, ja nie wiem, na kim on to używa.
Nie wiem.
Tu raz na mnie, tu raz na tobie, tu na rybce, tu na...
<laughs>
Jak było to morderstwo przed labem, to też na Mani użył. Ja nie wiem, czy on zbiera jako arsonista targety, czy jako plaguebearer zaraża ludzi. Ja nie wiem.
<laughs> Może zaraża?
Ja się go boję, bo on już tyle razy użył tej abilitki, że on zaraz wszystkich spali naraz.
No, w sumie tak.
Jakbym tyle użył, to już by...
Oj.
O, Grim nie żyje. Gdybyśmy tylko wiedzieli, kim był Grim. <laughs>
No, pewnie złym.
Może był jailorem. <laughs>
Jailorem, myślisz?
Ja myślę, że raczej nie.
No bo wcześniej się potwierdzał z Klapkiem, że byli w jednym pomieszczeniu, a Klapek miał jaila, więc mogłoby to wskazywać.
Myślę, że on nie jest jailorem, tylko strzelał w ciebie i nie trafił może albo coś.
Jest taka szansa.
Jeżeli nie trafił, to jest dziwny, bo ja mu podałem rolę na tacy i to tak serio mówię,
No
No tak,
jakby ja nie
nie, no ale...
no ale może...
fejkuję nic.
On raczej był, no nie wiem, wydawał się całkiem miły. <laughs> Dzień dobry na klatce mówił.
No nie, w sensie jedna z jeszcze siedmiu, wiedziałem szczerze, tego Shaziego wyrzucił profilaktycznie.
Wydawał się całkiem miły.
<laughs> Tak.
Niezłe, Eybi, niezłe.
Dzień dobry na klatce mówił, no.
Ty kupiłeś. Ja nic nie robię.
<laughs> Zawsze windę otwierał.
Nie wiem, ja się boję Shaziego, ja się Shaziego boję.
Chodzę i sobie klikam.
Windę ci otwierał i jebany na sterydy wziął.
No Szazy biega tylko i biega i...
Biega i biega, no i biega i
No on biega i klika na ludzi, nie? On biega i klika w
Nie no,
biega.
ludzi.
on jest czysty.
A może jest
A to skąd wiesz?
Zostawcie go.
Plaguebearerem, kurde, pieprzone, może jest Plaguebearerem.
Ale to Mania, skoro jest czysty, to gdzie te abilitki idą?
No.
Co on robi?
No właśnie.
No, ale ja go nie...
I to zawsze przy ludziach, to nawet nie jest żadne medium.
Ja pierdolę, wy go wyjebaliście?
Rybka jest czerwony, rybka jest czerwony, Rawia jest zielona, rybka jest czerwony.
Okej.
O, to jest ciekawa wiadomość.
Bardzo ciekawa wiadomość, bo...
Szkoda, że tylko tyle powiedziałeś.
Znaczy, no nie no, ja jestem czerwony, bo jestem egze, ale to... <laughs> Mam to w dupie w sumie. <laughs>
Masz egzę w dupie? To dziwne.
Tak, tak, no, no.
<laughs> Dobra, no to co?
Dziwna informacja.
Dobra, podejdę sobie tutaj.
Czy wy musicie stać cały czas na kamerach? Później się dziwicie, że nikt nie zabija.
Dobra, zniknę sobie tutaj.
Pikasz.
Okej, okej. To jest taktyczne.
DDU szybkie.
Dobra, poczekamy tutaj. Dobra, szkoda tak tutaj stać tyle czasu. Jak to sobie poszedł. Pytanie, czy on jest, kurczę, zły, czy nie? Bo jeśli on jest rzeczywiście zły, no to przypał, no bo on nikogo nie zabije teraz. No jest duża szansa na to, że rzeczywiście on jest zły. No nic nie zrobimy, kurde, tym altruistom, szkoda.
Wiem, że moje zostały, ale ja mam w chuj tych tasków. Ja tego nie zrobię. Mam wszystkie taski do zrobienia. Się nie uda. Lipa. Dobra, idę zgłosić po prostu przycisk. Dobra, bo nic się nie dzieje.
Nareszcie zrozumiałeś?
Nic.
GBN ciało zostało wyczyszczone.
Tak?
Tak. Bo była nas szóstka.
Kiedy?
A może Rotting albo coś?
Tam leżało jego zwierzak.
Nie no, ogólnie po prostu chciałem powiedzieć, że nic się nie dzieje. <laughs>
Dzieje się! I nie potrafiłeś zrozumieć moich znaków, moich prawo, lewo, prawo, lewo.
No dobra, tylko...
Znaczy, no ogólnie, szczerze mówiąc, mi się wydaje, że to jest klapek tylko i wyłącznie z takiego względu, że jeżeli Rawia jest...
Ale ogólnie chciałem powiedzieć, że zostało mi w chuj tasków, więc musimy wyrzucić <laughs> złego.
Ja ją widziałam na kamerach. Nie no, ja ogólnie tak, Rybka stał cały czas AFK nad kamerami, bo byłam tam dwa razy i on tam...
Witaj, Karolina. O.
A, no to dobrze, że Mania miałaś własne zdanie.
<laughs>
Cieszymy się z tego powodu.
Dzięki, dzięki za przerwanie w połowie słowa, nie?
No nie, że nawet nie dałeś dokończyć. <laughs>
Klapuś, no jak mogłeś? W sensie ja rozumiem wszystko.
Ale co ja mogłem?
Nie no, to jest ogólnie 50-50, rybka albo klapek, no.
Ja zrobiłem
Wydaje mi się, że bardziej rybka, po prostu zajebał zanim poszedł.
Rybka to jesteś ty?
I po prostu potem też bardzo długi czas skille nie padały. No po prostu powiedz, jeśli to jesteś ty, no. <laughs> Nie ma co tego przedłużać.
A.
To nie jestem ja. Znaczy ja jestem złą postacią, ale nie zabijającą, więc...
No to jednak giniesz.
No dobra.
O, czemu ze mną? <laughs> Nawet na siebie dał, no a szkoda.
Piękne to było.
Ale to akurat wyrzucenie mnie w tej sytuacji było mega głupie.
Było.
No wiesz co jeszcze by było głupie, jakbyś na przykład taski zaczął robić.
Nie było. Było
Nie no, ale byłem szajem, byłem altruistą.
Ale ja nie wiem, jak ty żeś pomyślał. Ja mówię, Że rybka całą rundę stoi na awku.
Czemu? Bo egotistą. No dobra, Ale on nie stał całą rundę na awku.
ale że on jest zły. Stał całą rundę na awku.
Ale ja w ogóle nie wiem, Shazzy, Shazzy jest Big Brainem, bo jak ja mu bo ja powiedziałem na spotkaniu, że on przynajmniej z 5 razy użył abilitki, a jak go wyrzuciliśmy, to podał tylko dwie osoby, nie, które sprawdziły.
Nie całą, nie całą.
No bo tylko ja sam miałem pieniążek dany.
Przecież ty byłeś w spotkaniu z nami.
No byłeś na spotkaniu, Rawia powiedziała, jestem Guardian Angelem, a Klapek zagłosowałeś, ale nic nie powiedziałeś o tym. Dobra. Zróbmy sobie planetę. Vigilante, ech, taki sem, mam transparentne taski, ale co mi po tym transparentnych taskach? Tak naprawdę nic mi to nie da. Karolinka się skanuje razem ze mną, no dobra. Karolinka się skanuje. Ech, dobra, idźmy do specimena w takim razie. Zobaczymy, co tutaj ciekawego się wydarzy. Okej, szybkie taski. Wszystko widzę, co się dzieje przynajmniej. Dobra. Wychodzimy sobie stąd. No i jazda.
Niestety przykra sytuacja jest taka, że może tutaj zaraz wlecieć Warlock i nas wszystkich pozapierdalać. Siemka.
No to mamy
Dobra, możemy bardzo dużo wyklirować.
On jest długim ciałem,
No dobra, dobra, ale nie zabiłem ja.
Tak.
No dobra, ale wszyscy byliśmy w specimenie przez dłuższy czas.
To nie jest długie ciało.
Byłem ja, Rybka, Rufix oraz kto tam, Shazi?
Ja.
I do tego Karolinka się skanowała, czyli jest nas piątka.
Green też się skanował.
Grim też się
skanowałem.
Też, no to zostaje nam Klapek, Mania oraz Rawia. W tym jest prawdopodobnie.
A kto stał na adminie teraz?
Ja zrobiłam storage, w sensie ten paliwko.
Ja A gdzie ciało?
Nie jest ciało.
O dwa pod butlą.
To też nie zrobię tego raczej.
To jest Klapek był tylko na O2.
Właśnie chciałem powiedzieć, że.
Ja siedziałam non stop na admin stole i widziałam, kto gdzie siedział.
Wierzę.
Jak, nie ma się na admin stole.
była w specimenie, widzieliście, jak wychodziłam, ja mam modyfikator spy i Klapek tylko był w O2 z tym.
No ona była przed, zanim ja przyszłam na ten.
No to Klapek.
No i co powiesz, Klapek? No, nic nie powiesz. No, dobra.
No tak.
Klapek w swoim stylu.
No i zagłosowane.
Modyfikatorów nie da się strzelać, mój drogi, przykro mi.
No, jak to się nie da strzelać?
Green, dlaczego nie zagłosowałeś na Klapka?
A nie, modyfikatory nie, no tak.
No nie, bo mnie nie zagłosowano.
No dobra, no to z tych osób, które nie wymieniliśmy, nie było też Mani.
Mania faktycznie była w storage'u.
To Mania
Mani Rawiej.
Faktycznie robiła paliwko.
No ale to też może się ktoś po prostu kryć, nie?
Karolinka była w adminie.
Robiła paliwko, interesujące, czyżby arsonistka?
W tym czasie. A
Tak.
Ale Green
Brałam paliwko, żeby was podpalić.
No dokładnie, też tak uważam.
A może mieć egoistę?
No i widzisz, zagłosowałem na Klapka.
Rzeczywiście zagłosował. Tylko niestety za późno.
To prawda.
Bo Klapka już nie ma. Dobrze, lecimy robić w takim razie taski. Dobra, no mamy jeszcze 4 do zrobienia. No nie powinno być raczej problemu z tym, żeby to ogarnąć. Już zostało nam niewiele. Vigilant powinien dostać buffa? Trochę tak, trochę jest taki se. Co tam, Rufis, ode mnie chcesz? No ja się tam sojuszować nie wiem, czy zamierzam. Jeśli jesteś zły, no to cóż. Po prostu mnie nie zabijaj, co? Byłoby bardzo miło, gdybyś mnie nie zabijał. Cyk, zrobione. Dobra, biegamy do 2. I róbmy sobie tutaj taski. Cyk. Idziemy naprawić sobie światełko na spokojnie. No ogólnie Chillera Utopia. No rzeczywiście mamy chyba jakiegoś arsonistę albo Plaguebearera. No to by wychodziło. To przydałoby się w kogoś strzelić. Spróbujemy arsonistę w kogoś strzelić. Jeśli nie trafię, to chuj. Wszystkie taski zrobione, idę zgłosić przycisk. No i zobaczymy, co się wydarzy. O! Witam serdecznie. Czemu, Shazi, odbiegasz od killa?
Odbiega
O
Shazi.
No się na mnie wywalił.
Wywalił się na tobie. Interesujące.
Bardzo interesujące.
Niby dlaczego się na tobie wywalił?
Ja wiem,
Jego ja tam zaraz Xa, piąteczka. Witam serdecznie wszystkich od TMK.
Ale Green był traperem.
Był traperem?
Był traperem?
No.
A skąd ty to wiesz?
Nic nie powiedział.
Mam swoje informacje.
Mhm. Czyli nie mógł się na tobie wywalić. Interesujące.
Nie mógł.
Shazzy, Shazzy, Shazzy.
Może go dziabnąłeś po prostu.
Ja byłem po
Całą grę nie powiedział nic, że był traperem, a teraz nagle Rufix mówi, że był traperem i wszyscy wierzą.
A może nie złapał nikogo szczególnego.
No to po co miał mówić, że jest traperem?
Ej, nie mogłeś na mnie poczekać.
Tak?
Nie.
No ale to jest.
No nie, no.
Ale...
No taski robiłem po prostu, no. Ech, no to... Czyli co, Shazzy?
No ja nie wiem, ja widziałem Rawię, Manię i Karolinkę wybiegającą przez specimena, biegającą.
Nie powinnam mówić to o klapku, przynajmniej ta gra byłaby ciekawsza.
Ja bym skipnął to.
Problem jest taki, że ogólnie Klapek był raczej impostorską rolą, bo jakby zabijał od początku. Pytanie, czy...
On czym poznajesz? Po tym, że się nie odezwał, a i tak został zestrzelony?
Nie, no to sam strzelił.
Bardzo chamsko się zachowałeś, Eybi.
Co?
Nie no, żartuję.
Nie no, ogólnie ten. Ogólnie to jeśli Klapek był impostorską, jeśli Shazzy jest jakąś neutralną, no, myślałem, bo bardzo długo kile nie padały, ja nie wiem, czy nie mam jakiegoś arsonisty czy Plaguebearera, a Shazzy po prostu rzeczywiście jest jakąś pozytywną, <laughs> zabijającą rolą.
Nie, no, Ja tak naprawdę nie wiem, czy on był tym traperem.
No pozytywną, zabijającą.
Tak dziwnie stanął na początku przy wejściu do laba, więc myślę, że jest traperem.
Dziwnie stanął przy wejściu do laba, na pewno był traperem, no.
No dobra, no niech wam będzie, zagłosuję. <laughs> Chociaż nie wiem, chociaż to trochę jebie gównem. O nie, hipnoza!
Ja nie dostałam!
No nie!
O,
Nie widziałeś, jak ci machałem przez storage'a,
<laughs> Hipnoza!
A, rzeczywiście Ja pierdolę.
widziałem. Ale wiesz co?
Tak, ja już wyczaiłem w pierwszej gierce, kogo mamy, wszystkich.
Ale ja się zastanawiałem, skąd Rufix to powiedział, go nie zabrał tej roli.
Nic się nie da zrobić.
No właśnie, ja tak strzelałem, nie? Faktycznie on stanął na chwilę na wejściu do laba i mówię.
Ale ty że trafiłeś.
tak, ja miałem całe lobby, nie? Tylko mówię,
Też widziałem, jak GBN
No, zajebałem ją na komsach włączonych, nie wiedziałem, że to jest ona, więc no kurwa, takie prucie się to druga sprawa.
Unlucky.
Dobra, amnezjak. Po prostu się schowajmy, poczekajmy na jakiegoś kilka. No tutaj przed mnie łaźmy. Tak będzie chyba najlepiej. O, zostałem zmieniony w wampira znowu. Dobra, spoko, dzięki. No git, no to zabijamy w takim razie. Szybka akcja. Idziemy do 2. Walniemy sobie kogoś szybko. Jednak nie walniemy, bo nikogo tutaj nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. Strasznie pusto. Karolinka z tarczą tutaj biega. Mamy Slikiego, mamy Klapka. Co tam Klapek? Co byś chciał, Klapek? Klapek się skanuje. No dobra. <laughs> No i fajnie. <laughs> To chyba szybka runda będzie, mam wrażenie.
Dobra, pobiegniemy teraz w dół. Mamy tam Sneakiego. Mhm. Teraz sobie walniemy. Oj, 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 oj. O ty chamie! <laughs> No i koniec tego dobrego. Mhm. Ktoś jeszcze wbiegł do office'a.
To nie ja.
<laughs> To nie ja! To też nie ja, naprawdę!
Ale ja naprawdę...
Nie no, jakby wiesz, no nie padało przy tobie to ciało, to wyglądało, jakby po prostu ty miała takie... Jakby
I po prostu szukałam, ale że wygląda to bardzo sus, to...
Nie, wydaje mi się, że eybi chyba też tego nie zrobił.
Nie, nie zrobiłem tego.
eybi jest clear i Karolinka jest clear.
Ale Grim tego nie mógł zrobić, bo Grim przed chwilą jeszcze ze mną był w O2.
Tak, no, to prawda.
A ja teraz stoję samemu w O2, więc jeżeli Grima tam nie ma, to my nie mogliśmy zabić.
tak Tyle, ale to nagle padły te ciała, czy one nie żyją?
Nie, jedno jest na skanie, a drugie jest tutaj w wejściu od admina.
No tak to był w laboratorium.
GBN i Grim mówią, tak?
No to na początku, no to na początku rundy.
No dobra, ale nie wiadomo, kiedy zginął Klapek.
Nie wiem, na samym początku w ogóle padł jakiś granat na samym początku, ale nikt tam nie zginął chyba.
Granat? A to nie było światło?
Naprawdę?
Nie, grenadier był. Normalnie miałam flesza.
Okej.
A to my nie mieliśmy w labie chyba.
No ja miałam
Nie, my przebiegliśmy przez specimena.
To było pod dropshipem na samym początku, jakby jak zaczęły pierwsze światła gasnąć.
Nie no, my z Grimem chodzimy za rączki praktycznie całą rundę, więc jedna z was pierdoli
To niedobrze.
Oni nie są jakimiś loversami.
głupoty.
No właśnie boję się tego, że są jakimiś loversami i chodzą sobie za
Mogą być, no.
No ale to czekaj, no ale czyli słuchaj, jesteśmy w O2 i Grim, gdzie są te kile w ogóle?
rączkę i mordują każdego.
No mówiłam, jeden jest na skanie, pomarańczowy jest na skanie, a zielony
Ja nie wiem.
A reszta?
tutaj przy wejściu do tego. Nie wiem.
A skąd ty wiesz, że na skanie jest Klapek?
Jak nie wiesz? No jak nie wiesz? Przed chwilą powiedziałeś, że na wejściu do czegoś, do czego?
No po lewej, po prawej stronie admina.
Do admina. Nie, bo się pytałeś, gdzie jest reszta, ja mówię, że nie wiem skąd.
No nie wiem, no Grim na pewno ich nie zabił, bo Grim dosłownie teraz z butelek wybiegł.
Tak.
To może ty zabiłeś.
Powiem wam tak.
Tak, no w butelkach, zdalnych zabił.
Co, jesteś escapista? A nie, czekaj, jest grenadier tego.
Kto mnie teraz zabije w rundzie, ten jest szmatą.
Grenadier podobno. Co?
Ja
<laughs> Okej, to jest
To może
zagłosowałem na GBN-a.
ciekawe.
wygłosujmy go.
<laughs> A, bo <laughs> jak to...
Aha.
<laughs> Czemu mamy być szmatą, jeśli mamy cię zabić? O co chodzi?
Słuchaj, słuchaj, ale nie w rundzie, ale to za chwilę się dowiecie.
A, na głosowaniu można?
Nie, tak, na głosowaniu można.
A, no dobra. <laughs> Dobra, kończymy tę grę. Sneaky był impostorem, grenadierem, więc nikt mi tutaj już nie stanie na przeszkodzie, chyba że jakiś kurde, jakimś cudem będzie weteran albo szeryf. Mhm. Dobra. I myk.
No dobra, no i pięknie.
No mówiłem.
No nie.
Szybko poszło.
Kurwa, altruista z egotistą pada po pierwszych 10 sekundach, nie?
Czyli jednak Mysiula zabiłaś, tak?
Sneaky mnie zabił i umarł od razu.
Nie, nie zabiłam, nie zabiłam.
Ale, a którego?
nie, Ja patrzę, mówię, to Sneaky, mówię, a nie wrobię cię.
Ja zabiłem...
Ja zabiłem Chili, patrzę, eybi mnie goni.
Czemu w ogóle mam napisane, że zabiłem dwóch? Trzech zabiłem.
Ej, Chciał cię zabić, Mysiula, chciałam to powiedzieć, ale patrzę, on
Zabiłem Klapka, zabiłem... A no bo Sneaky był impostorem, ja widziałem na moich oczach zajebał jako ten grenadier, to zajebałem jego.
Ej, ale kto schował ciało?
Ja miałem Rottinga.
Rotting miał.
A ty miałeś Rottinga!
On zniknął po prostu, no.
Ja się zastanawiałem, dlaczego jak zrobiłem wszystkie taski jako snitch, nie pokazało mi żadnej strzałki.
Nie no, byłam tak naprawdę. A nie jailerem, janitorem, Boże.
<laughs> No bo nie żył już.